Witam Cię serdecznie w kolejnym filmie. Wiem, że długo mnie tutaj nie było, długo nie nagrywałam. Niestety ostatnie 2 tygodnie chorowałam, ale dzisiaj przychodzę do Ciebie z niespodzianką. To jest wyjątkowy moment dla mnie i myślę, że też dla wielu osób, które gdzieś śledzi mnie właśnie w internecie. Troszeczkę już zaczęłam mówić, o co chodzi. Mianowicie chodzi o premierę mojej książki, a właściwie e-booka. Książki, która nazywa się Bóg jest. Dzisiaj chcę powiedzieć o tej książce, ale nie tylko. Chcę wspomnieć też o temacie powołania, ponieważ nie byłoby tej książki, gdyby nie Boże powołanie, gdyby nie ta misja, do której Pan Bóg wierzę, że mnie powołał. Chcę Ci opowiedzieć o książce, która została mi obiecana przez Pana Boga w 2015 roku, kiedy byłam na konferencji w Warszawie z moją koleżanką ze wspólnoty. To była dwudniowa konferencja, to był taki piękny czas wspólnej modlitwy z wieloma osobami, też czas wielu mądrych konferencji, czas po prostu działania Bożego. Ja pojechałam na tą konferencję z takim zamysłem, żeby jeszcze bardziej kochać Pana Jezusa, żeby się tego nauczyć, żeby czerpać z doświadczenia, wiedzy innych osób, które już gdzieś są dalej w służbie, w posłudze, które są już w swoim powołaniu i które o tym opowiadają publicznie, które się tym dzielą. I stwierdziłam, że chcę po prostu pobyć w miejscu z ludźmi, którzy mają to doświadczenie, którzy weszli w tą swoją misję, którzy korzystają z tych charyzmatów, którymi obdarował je Bóg. Chciałam się od nich po prostu uczyć, chciałam czerpać z doświadczenia, ale też chciałam modlić się do Pana Boga o taką jeszcze większą bliskość z Nim, o jeszcze większą miłość z mojej strony, o takie wejście w głębię tej relacji z Panem Bogiem. Po prostu prosiłam Go w trakcie tej dwudniowej konferencji o to, żeby On mi w tym pomógł, żebym przybliżyła się do Niego jeszcze bardziej, ponieważ w Biblii jest napisane: przybliżcie się do Boga, a On przybliży się do was. I dlaczego dzisiaj mówię o powołaniu? Chcę przeczytać Ci króciutki fragment z Księgi Jeremiasza z 29 rozdziału i to jest 11 werset. Jestem bowiem świadomy zamiarów, jakie zamyślam co do was, wyrocznia Pana, zamiarów pełnych pokoju, a nie zguby, by zapewnić wam przyszłość, jakiej oczekujecie. Będziecie mnie wzywać, zanosząc do mnie swe modlitwy, a ja was wysłucham. W tym fragmencie Pan Bóg mówi o tym, że ma dla nas zamiary pełne pokoju.
by zapewnić nam przyszłość, jakiej oczekujemy. Kiedy myślę o mojej przyszłości, o moim życiu, o moich marzeniach, to wyobrażam sobie szczęście i moją przyszłość jako taki czas, w którym będę spełniona. Spełnienie jest dla mnie takim stanem, w którym jestem właściwą osobą na właściwym miejscu. Ja wielokrotnie słyszałam te słowa od osób, które nazywają siebie coachami, nauczycielami i bardzo dotykało mocno mnie to, że czasami spotykam na mojej drodze człowieka, który zajmuje się konkretną rzeczą i widzę przez to, w jaki sposób on wykonuje swoją pracę. I nie mówię tutaj o jakichś nie wiadomo jakich wyjątkowych pracach. Czasem to jest coś bardzo zwyczajnego w moich oczach. Wykonuje ten człowiek swoją pracę w taki sposób, że widzę, że on to robi z powołania. Być może zetknęłaś się z takim stwierdzeniem, może ktoś do ciebie coś takiego powiedział, ten lekarz jest z powołania, albo ta pielęgniarka robi to tak, jak żadna inna, albo ten człowiek jest niezastąpiony, albo być może jeśli chcesz, żeby było zrobione coś w najlepszy sposób, to idź do tej i do tej osoby. Ja wielokrotnie słyszałam takie słowa, wielokrotnie też ktoś polecał mi jakąś osobę w jakiejś konkretnej branży i rzeczywiście było tak, że te osoby, które spotykałam na mojej drodze, byli to ludzie według mnie, którzy są w swoim powołaniu, które robią coś naprawdę w świetny sposób, w jakiś taki charakterystyczny. Nie mówię, że dwóch lekarzy nie może robić dobrze tego, do czego zostali powołani, czy wykonywać swojej misji. Natomiast czasami jest tak, że ktoś robi zwyczajną rzecz w niezwykły sposób. I to jest właśnie wyjątkowe w tej osobie. I dlatego często myślę, że zdarza się, że właśnie możemy powiedzieć o tym człowieku, że to jest właściwa osoba na właściwym miejscu, że on jest powołany do właśnie tych rzeczy. I ja gdy te słowa słyszałam o powołaniu, o misji, to przez bardzo, bardzo wiele lat marzyłam, żeby odnaleźć swoją misję, swoje powołanie. Pamiętam taki czas w moim życiu jeszcze w szkole podstawowej. W szkole podstawowej to się zaczęło, kiedy ja bardzo zazdrościłam moim koleżankom i kolegom ze szkoły tego, że wiedzą, co chcą robić w przyszłości, że wiedzą, kim chcą być, że już mają plan na tą swoją przyszłość, na swoje wykształcenie, wiedzą, w jakim kierunku chcą podążać. Ja kompletnie nie wiedziałam przez bardzo, bardzo wiele lat. I to nie było tylko właśnie w szkole podstawowej, ale też w szkole średniej. Były studia, potem były skończone studia, ale ja nadal nie wiedziałam, kim ja jestem i co chcę robić.
I o ile w młodym wieku jest tak, że człowiek chce szukać, próbować różnych rzeczy, bo oczywiście może próbować i stwierdzić, że a to nie jest dla mnie, spróbuję czegoś innego, to kiedy osiągasz już ten pewien pułap wieku, przynajmniej tak było w moim przypadku, to zaczyna się włączać po prostu frustracja. I u mnie tak właśnie było. Stwierdziłam, że doszłam do pewnego wieku i nadal nie wiem, co chcę robić, kim chcę być, kim jestem. I to zaczęło mnie bardzo frustrować, to zaczęło być dla mnie bardzo przykre, ponieważ wydawało mi się, że ja nie mam żadnych talentów, że ja nie mam żadnych predyspozycji, że nie ma nic takiego, w czym ja się jakoś wyróżniam, w czym jestem wyjątkowa. I to, co odkryłam, to właśnie moje talenty. Odkryłam je dopiero na tej mojej drodze z Panem Bogiem, w momencie, kiedy zaczęłam właśnie wchodzić w relację z Panem Bogiem, być z Nim blisko, modlić się, czytać Biblię, czytać mądre książki o wierze, słuchać konferencji, być na różnych kursach, rekolekcjach, uczestniczyć w nich. I właśnie to był czas takiego wzrostu duchowego, nauki. I ja nie mówię, że to jest tak, że to już koniec, że ja już się dowiedziałam wszystkiego na 100% i wiem, że tylko to i koniec. Nie. Ale w tym czasie Pan Bóg mi pokazywał konkretne moje talenty, pomógł mi odkrywać, ponieważ odkrywanie talentów z Panem Bogiem zakłada, że ja z Panem Bogiem współpracuję. Współpracuję, czyli nie siedzę biernie, nie czekam bezczynnie na to, aż mi coś spadnie z nieba. Chociaż zdarza się, że Pan Bóg naprawdę robi wspaniałe rzeczy i daje nam prezenty, błogosławi nam przez innych ludzi. Całkowicie jakby jesteśmy wyłączeni w tych momentach z jakichkolwiek działań, po prostu się modlimy i Pan Bóg nam przysyła kogoś i w ten sposób nam błogosławi. Natomiast to odkrywanie talentów miało w sobie tą charakterystyczną cechę, że ja musiałam z Panem Bogiem współpracować, czyli próbować różnych rzeczy, szukać, działać, robić. Kiedy odkryłam w sobie talent do szydełkowania, najpierw poszłam do sklepu, w którym były włóczki, zachwyciłam się pięknymi kolorami, zaczęłam szukać w internecie jakichś filmów dla początkujących, szukać informacji, co potrzebuję, jakich materiałów potrzebuję, żeby zacząć szydełkować i oglądać filmy, w których ktoś po prostu uczył krok po kroku, jednego ruchu za drugim, jak się szydełkuje. I dopiero później, jak zaczęłam to robić, ćwiczyć, zaczęłam robić dywany, torebki, nauczyłam się robić chusty Gdybym nie podjęła tych konkretnych działań, to Pan Bóg by za mnie tego nie zrobił. Dlatego ważne jest, żeby z Panem Bogiem w tym odkrywaniu talentów, ale też w misjach, w powołaniach po prostu z Nim współpracować i robić coś konkretnego. Nie siedzieć biernie, ale szukać i działać, połączyć modlitwę z konkretnym działaniem. I dzisiaj mówię o tym dlatego, że wracając właśnie do tej konferencji w Warszawie z 2015 roku, kiedy tam się modliłam, miałam taki dłuższy moment, taką chwilę, w której Pan Bóg zaczął do mnie mówić. Ja zaczęłam to wszystko, co Pan Bóg mi mówił, zapisywać. I jedną z takich rzeczy, z takich ważnych kwestii, które poruszył Pan Bóg właśnie w trakcie konferencji, to było to, że dostałam obietnicę. Obietnicę, że napiszę o nim książkę. I co było dla mnie dziwne, to, że ja w tamtym momencie oczywiście czułam się niegotowa do tego, żeby to zrobić. Ja nigdy nie napisałam żadnej książki. Natomiast muszę powiedzieć, że już od szkoły średniej bardzo lubiłam pisać wypracowania. Nie miałam problemu z tym, żeby na przykład usiąść nad kartką i w ciągu paru minut napisać jakąś historię. Nigdy nie sprawiało mi to jakiejś trudności. Potem po latach, kiedy już zaczęłam właśnie chociażby tutaj w mediach społecznościowych nagrywać filmy, również nie mam z tym problemu. Wierzę, że to jest właśnie taki talent dany przez Pana Boga, że nie muszę się nie wiadomo ile zastanawiać, tylko po prostu chwilę modlę się do Ducha Świętego, proszę o mądrość, proszę o to, żeby Pan Bóg mówił przez moje usta. I wierzę, że to gdzieś płynie z ducha, ale jest w tym też gdzieś ten mój talent, moje predyspozycje, to, co Pan Bóg we mnie umieścił i to w połączeniu ze sobą daje konkretny efekt. Czyli nie muszę się przygotowywać jakoś bardzo długo, po prostu wstaję i zaczynam nagrywać i wiem, co chcę powiedzieć. Więc myślę, że wtedy, kiedy Pan Bóg mi właśnie dał tą obietnicę napisania książki o nim, ja się z jednej strony zachwyciłam, bo ja bardzo tego pragnęłam, żeby o Panu Bogu mówić publicznie. I pamiętam, że wtedy właśnie czułam się niegotowa, ale z drugiej strony przyjęłam te słowa jako pewnik po prostu. Przyjęłam to i stwierdziłam, kiedy już wróciłam do domu, stwierdziłam, Panie Boże, ale co ja mam napisać? I kompletnie nie wiedziałam, co mam zrobić. I chcę powiedzieć, że czasem jest tak, że Pan Bóg daje nam jakąś obietnicę i trwa trochę czasu, zanim On zaczyna ją wypełniać. I mogę powiedzieć, że w ciągu tych 7 lat, bo minęło 7 lat od momentu, kiedy otrzymałam obietnicę, ja się modliłam wielokrotnie o to. Ja wiedziałam, że ta obietnica jest dla mnie aktualna, natomiast nie miałam jakby takiej wizji w mojej głowie, jak to się stanie. Kompletnie nie wiedziałam, o czym mogłabym napisać.
Aż do pewnego momentu, całkiem niedawno, po prostu w moje urodziny, 24 września, kiedy się modliłam, w trakcie tej modlitwy po prostu miałam takie poczucie, że Pan Bóg mówi mi, że to jest właśnie ten czas, żeby zacząć pisać książkę. No i w związku z tym, że ja jestem taka trochę w gorącej wodzie kąpana, jestem dość mocno spontanicznym człowiekiem, nie ryzykującym, żeby to było jasne, ale jestem dość mocno spontanicznym człowiekiem, ale też i niecierpliwym. Stwierdziłam, Panie Boże, skoro Ty mi to mówisz, to na co ja mam czekać? I jeszcze tego samego dnia, w moje urodziny, po prostu, kiedy już byłam sama, kiedy już nie było gości, siadłam do komputera i zaczęłam pisać. I miałam takie wrażenie, oczywiście modliłam się przez cały czas pisania, że Pan Bóg po prostu mnie w tym prowadzi. Modliłam się o to, żeby Pan Bóg pokazywał mi, co On chce, żebym napisała, w związku z tym, że to był Jego pomysł, Jego obietnica dla mnie. I miałam takie wrażenie, że po prostu te słowa płyną ze mnie, wypływają na tą klawiaturę. Nie nadążałam pisać w pewnych momentach, bo to szło już tak szybko. W mojej głowie pojawiały się myśli, co mam dokładnie napisać, jaką historię mam przytoczyć gdzieś tam z przeszłości. I chcę podkreślić, ta książka jest o mojej historii, ale ja nie chcę promować nią siebie, tylko chcę opowiedzieć o tym, jak spotkałam Pana Boga i chcę pokazać, jak cudownym jest Bogiem, jak cudownym jest Ojcem i chcę pokazać to, że On naprawdę potrafi człowieka, który jest na dnie, który jest w poczuciu bezsensu, bezsilności, który zmaga się z chorobą, z cierpieniem, z traumą, z żałobą, z jakimś takim poczuciem dojścia do ściany, że On naprawdę może wkroczyć do akcji, że może tego człowieka wyciągnąć na powierzchnię i po prostu umocnić, dać mu właśnie powołanie, dać mu misję, przemienić jego życie, przemienić jego myślenie i wydobyć go z ciemności na światło, dać mu tę radość, ponieważ właśnie w tym fragmencie z Jeremiasza on mówi, że ma dla nas plany pełne pokoju, a nie zguby, żeby zapewnić nam przyszłość, której oczekujemy. Nikt, myślę, z nas nie myśli o swojej przyszłości przez pryzmat swoich marzeń chociażby, w taki negatywny sposób. Tylko myślisz o tym, że chcesz czegoś pięknego, coś dobrego, jakiegoś spełnienia, jakiejś radości w swoim życiu. Pragniesz mieć poczucie sensu. Myślę, że poczucie sensu to jest coś, czego szuka każdy z nas, jeśli go nie ma.
Więc ja przez długi czas tego szukałam. I muszę podkreślić, że kiedy ja w te moje urodziny zaczęłam pisać tą książkę, to miałam takie poczucie z jednej strony, że Bóg jest wierny, a ja staję w posłuszeństwie wobec Niego i mimo, że nie wiem, co z tego będzie, mimo, że nie wiem, jak On to poprowadzi, jaki to przyniesie owoc, to chcę to zrobić, nie wiedząc właśnie nawet, jakie będą tego efekty. I co ciekawe, książkę napisałam w 7 dni. Nie wydaję jej przez wydawnictwo. To też, słuchajcie, modliłam się o to dość długo. Na każdym etapie pisania, powstawania tej książki pytałam Pana Boga o to, jaki to ma mieć kształt, jak to ma wyglądać. Już nawet wtedy, właśnie w 2015, Pan Bóg powiedział mi, jaki ma być tytuł tej książki, jakie mają być kolory okładki. Też mam takie poczucie, że dostałam dość dużą swobodę w tym tworzeniu tej książki. Natomiast pewne rzeczy Pan Bóg mi pokazał już wcześniej, już właśnie w tym 2015 roku. No i właśnie dzisiaj zaczynam pokazywać tą książkę, zaczynam pokazywać okładkę, zdradzam nieco szczegółów z tego, o czym jest ta książka. 8 grudnia odbędzie się premiera. Od tego dnia będzie można kupić książkę. Jest to e-book. Przez najbliższe dni będę tutaj właśnie w moich mediach pokazywać troszeczkę szczegółów tej książki, dzielić się tą historią jej powstania. Dzisiaj też odbędzie się live na TikToku o 16 godzinie. I to jest właśnie coś takiego, co pokazuje mi, że Pan Bóg jest wierny, że Pan Bóg doprowadza swoje dzieła do końca, że prowadzi nas na każdym etapie. I z jednej strony możemy mieć obietnicę, która po ludzku nas przekracza, ponieważ, tak jak mówiłam, ja nie wiedziałam przez te parę lat, ja nie miałam pojęcia, o czym ja mam pisać, a jednego dnia zupełnie, wiecie, zupełnie mam wrażenie spontanicznie, Pan Bóg jakby zapalił mi zielone światło, ja usiadłam do komputera i po prostu wiedziałam, o czym mam pisać. A więc chcę też przez ten film powiedzieć, że Pan Bóg jest wierny swoim obietnicom, że jest wierny wobec tych, których przybrał za synów i córki, że kiedy On coś obiecuje, to On to wypełnia. I wiem, że czasami czekamy na pewne obietnice, ich spełnienie, przez dobrych parę lat, tak jak ja czekałam 7 lat. I czasem bywa tak, że w trakcie tego czekania, oczekiwania na wypełnienie się obietnicy, człowiek traci nadzieję. Czasami poddaje wątpliwość to, czy to na pewno była Boża obietnica. Ale mam takie wrażenie też, że właśnie w takich najtrudniejszych momentach, kiedy my jesteśmy z Panem Bogiem, mimo wszystko, mimo tego, że być może nie widzimy jeszcze wypełnienia tej obietnicy, i myślę, że to można też zauważyć w historii wielu osób, których przeczytamy w Biblii, że Pan Bóg jest z człowiekiem nawet w tym momencie wątpliwości, nawet w tym momencie, kiedy wylewają się łzy i wydaje się, że ta obietnica nie zostanie spełniona, że nic się nie wydarzy. Pan Bóg jest wierny. Dzisiaj tym filmem chcę Cię zaprosić do tego, by przede wszystkim zaufać Panu Bogu, żeby Go szukać, żeby wierzyć, mimo okoliczności, jakie nas spotykają. Bo nie mogę powiedzieć, że przez te 7 lat moje życie to była sielanka, tęcza z lukrem i spełnienie marzeń i życie, jakiego bym sobie życzyła. Było wiele trudności, wiele przeszkód, wiele problemów, wiele łez również, ale też wiele modlitw. Takiego serca poszukującego, serca złamanego wiele razy, serca, które po prostu oczekuje, wierzy, ale też czasami traci tą nadzieję. To było serce, które wołało do Boga, które przypominało: Boże, czy Ty pamiętasz obietnicę, którą mi dałeś? To było serce, które poddawało w wątpliwość te słowa. A jednak, mimo wszystko, Pan Bóg dzisiaj wypełnia tą obietnicę i to moje wielkie pragnienie, by o nim napisać, bo nie ukrywam, że od tamtego czasu to marzenie we mnie rosło. Ja bardzo pragnęłam tego, by napisać książkę o Panu Bogu, o tym, jak On działa w życiu człowieka, człowieka, który w takim moim własnym odczuciu i w mojej takiej własnej ludzkiej ocenie nie zasługiwał na tą łaskę wiary, nawrócenia i błogosławieństwa, którego teraz na co dzień doświadczam. Ponieważ po prostu kiedyś Pan Bóg nie był dla mnie ważny, nie liczył się, nie wierzyłam w Niego. Mogę powiedzieć, że byłam takim człowiekiem agresywnym wobec wiary, wobec Kościoła, wobec kapłanów. I tak po ludzku myślę sobie, że ja bym siebie nie wybrała do tego, żeby napisać książkę o Bogu. Więc wiem, że nie wymyśliłabym po prostu takiego scenariusza. Piękne jest to, że Pan Bóg przekracza nasze marzenia, że działa z mocą i potrafi naprawdę we wspaniały sposób zaskoczyć.
Więcej szczegółów nie będę zdradzać w tym filmie. Serdecznie zapraszam Cię do tego, żeby odwiedzić moje media, czy to Facebook, czy TikTok, czy może Instagram, żeby dowiedzieć się być może więcej o tej książce, albo po prostu o tych treściach, które tutaj właśnie w internecie nagrywam, które są o Panu Bogu, o wierze, o tej drodze zwykłego człowieka do wielkiego i wspaniałego Boga, bo być może szukasz i być może właśnie te treści pomogą Ci otworzyć serce bardziej dla Pana Boga. Dziękuję serdecznie za to, że wysłuchałeś, wysłuchałaś tego filmu, że byłaś ze mną, byłeś ze mną i zapraszam Cię po prostu do tego, by szukać Pana Boga, żeby się nie poddawać w tym i żeby mieć zawsze otwarte serce, ponieważ On daje się znaleźć tym, którzy Go szukają. Do zobaczenia w następnym filmie. Niech Ci Pan Bóg błogosławi skutecznie i obficie.